Dzień dobry, nazywam się Tomasz Sobczak, jestem fotografem i nauczycielem. Chciałbym dziś opowiedzieć Państwu o fotografie amerykańskim, który nazywa się Edward Weston. Jak poznałem twórczość Edwarda Westona? Zobaczyłem zdjęcie, które zainteresowało mnie z racji tego, że fotografowałem podobne rzeczy. Chodziło akurat w moim przypadku o akt studyjny. Zobaczyłem zdjęcie, które mnie zainspirowało, zaintrygowało. Postanowiłem dowiedzieć się, kto jest jego autorem. Bardzo zaskoczyła mnie data wykonania tego zdjęcia, a był to rok 1936. Pomyślałem, kto w tamtym czasie i dlaczego miał tak ciekawe podejście i ciekawe spojrzenie na ciało ludzkie, tak bardzo geometrycznie. Okazało się właśnie, że autorem zdjęcia był Edward Weston. No i fotografował różne rzeczy. Fotografował przyrodę, fotografował przedmioty użytku codziennego, fotografował także owoce, warzywa czy krajalnice do jajek. Pokazywał te przedmioty po prostu takie, jakimi są. Ale robił to w taki sposób, wręcz bardzo z jednej strony realistyczny, a z drugiej zaskakujący. Widać, co to jest, natomiast samo zdjęcie przedstawia zaskakujące podejście. Proszę też pamiętać o tym, w jakim czasie było te zdjęcia wykonywane, jak dawno temu to było. Zdjęcie, które wykonał Weston, które mnie przekonało do niego, w zasadzie przyciągnęło do tej postaci, do tego fotografa, to zdjęcie, które wykonał swojej asystentce, można powiedzieć muzie, później także żonie fotografa. Weston prowadził dość burzliwe życie, jeśli chodzi o sprawy osobiste. Natomiast osoba na tym zdjęciu to Caris Wilson, jak wspomniałem, asystentka, muza, dziewczyna, którą poznał Weston mając 48 lat, ona wtedy miała lat 19, czyli prawie 30-letnia różnica wieku. Sporo i można by powiedzieć, że jeśli chodzi o spadkobierców spuścizny po Westonie, ten związek, mimo tego, że Caris była jego żoną, nie był chyba dobrze odbierany przez rodzinę Westona. Świadczy o tym fakt, że na stronie, która w tej chwili Jest obsługiwana przez spadkobierców. Nie ma za wiele informacji o samej Caris. Zdjęcie, które też bardzo mi się podoba i które przykuło moją uwagę, to zdjęcie papryki. Ta papryka dla mnie to wręcz są jakieś ludzkie plecy, tam linie, które się pojawiają i kształty. Nie kojarzą mi się kompletnie z papryką. Natomiast warte podkreślenia jest to, że zdjęcie papryki zostało wykonane z przysłoną 240, a czas naświetlania to 4 do 6 godzin. Nie trzeba oczywiście mówić, że w tamtym czasie nie było jeszcze myśli o tym, żeby fotografować w jakikolwiek sposób cyfrowo. To wszystko była fotografia tradycyjna, więc naświetlanie tak długich czasów mogło być wykonane i było robione przez Westona. Fotografowano wtedy aparatami wielkoformatowymi, stąd te przysłony, o których mowa, były znacznie inne niż te, które w tej chwili używamy w aparatach, powiedzmy, pełnoklatkowych. W 1932 roku uformowała się grupa F64. Nawiązywało to oczywiście do właśnie przysłony aparatu wielkoformatowego. W skład tej grupy wchodził właśnie Edward Weston, Van Dyck i Ansel Adams. Grupie chodziło o tworzenie fotografii wyrazistej, czystej. Bardzo dużymi sukcesami cieszyły się te wystawy. No niemniej jednak były to lata kryzysu w Stanach Zjednoczonych i sam Weston, mimo posiadania statusu gwiazdy i znanej osoby, jego twórczość była ceniona, nie był człowiekiem majętnym, borykał się raczej nawet z trudnościami finansowymi. Życie w tamtych czasach nie było na pewno łatwe. To, do czego mogę zachęcić oczywiście, to do poszukania informacji o Edwardzie Westonie, ale zachęcam też do obejrzenia filmu Inteligentna Nagość, w którym Caris Wilson dzieli się pewnymi informacjami z ich wspólnego życia i twórczości. Zachęcam do poznania Edwarda Westona i poszukania informacji o jego twórczości.